To, co nas może niepokoić, to większa ilość błędów w tym meczu w porównaniu do poprzedniego z Łodzią. Mam nadzieję, że wnioski zostaną wyciągnięte i krótszy tydzień przygotowawczy i troszkę lżejszy pozwoli nam wejść na większej świeżości i pewności siebie, podejść do następnego meczu, który już jest w naszym zasięgu i myślę, że cel będzie dla nas jasny.
Ciężko tłumaczyć takie błędy, skąd one się mogą brać. Zaczęłaś wątek, że brak pewności siebie, może jeszcze jakaś taka, nie wiem, bariera psychologiczna, że prowadzi się z takim mocnym rywalem, tak jak w drugim secie?
Tak, brak pewności siebie i kurczę, jeszcze uczymy się grać ze sobą jako zespół, jeszcze się cały czas zgrywamy, zwłaszcza że teoretycznie jedna z naszych przyjmujących miała być bardziej do pomocy, a teraz spoczywa na jej barkach bardzo duża odpowiedzialność. No i mam nadzieję, że dźwignie to w sezonie, ale mam wrażenie, że naszym zadaniem też jest jej wspieranie i tak utrzymywanie na ziemi. Ale wierzę, że będzie dobrze, bo Koleta to jest dziewczyna z super potencjałem, grająca na bardzo wysokiej piłce i bardzo dużo potrafiąca, tylko po prostu czasami musi uwierzyć w siebie i trzymać <laughs> koncentrację, ale od tego ma koleżanki z drużyny i ogólnie super drużynę, którą na pewno udowodnimy wiele razy, że jesteśmy, że ten sezon jeszcze przyniesie bardzo dużo zwycięstw i na to liczymy. No, skończył się teraz ciężki początek dla nas, no i mam nadzieję, że teraz już będzie tylko lepiej.
To, co powiedziałaś o tej innej roli zawodniczki, a jeszcze przecież weszła do drużyny w tygodniu praktycznie Magda Sad, nowa, stara libero, tak?
No dokładnie, Madzie wszystkie znamy i uwielbiamy, więc przyszła jak do siebie i już widzę, że się świetnie zaklimatyzowała. Zwłaszcza, że no, dużo z nas się albo grało całkiem niedawno, no ja z Madzią grałam w zeszłym sezonie, poza tym i tak wraca do domu tak naprawdę, więc mam wrażenie, że wcale niczym wielkim nie było dla niej wrócić tutaj, tylko same przyjemności. Widzę, że się bardzo cieszy z tego, że mogła wrócić do siatkówki.
A ostatnie pytanie, jak to będzie dla was właśnie dwóch wrócić do Wrocławia na znajomy teren?
Myślę, że duże wyzwanie dla nas. Mecz pod troszkę większymi emocjami i dla mnie, i dla Magdy, ale wierzę, że zadziała to na naszą korzyść.